Czekam chwilę, aż się zlecicie. Aż się zlecicie. <laughs> Dzisiejszym tematem jest to, co mówisz, prawdą jest, czyli to jest bardzo potężne, <laughs> naprawdę bardzo potężne i bardzo proste. Bardzo proste. Powiem wam, najpotężniejsze, najprostsze, jeżeli ktoś to skuma i zrozumie, o czym ja mówię. Czyli to, co mówisz, prawdą jest na pewno. To, co mówisz, jest prawem dla wszechświata. Na pewno. Czyli to, co mówisz, wszechświat musi spełnić, tak? Czyli czy ty się źle czujesz, czy ty się w ogóle jakkolwiek się czujesz, to i tak możesz powiedzieć, że jesteś świadomością, jesteś wyższej wibracji i jesteś najwyższą częstotliwością. Rozumiecie? Kumacie czy nie? Że wystarczy mówić to, czego oczekujesz. That's it. To jest tak proste, to jest taki paradoks, nie? To jest tak proste, że miliony ludzi nie może tego skumać. Więc powtórzę jeszcze raz. To, co mówisz, prawdą jest. Wszechświat spełnia wszystko to, co mówisz. Za tym się kryją myśli i uczucia, czyli na przykład uczucie nie może wystąpić wtedy, kiedy to nie jest prawda, rozumiecie? Czyli uczucie dopiero występuje, jak to, w co wierzysz, to, co myślisz, uważasz za prawdę. To wtedy to uczucie występuje. Czyli na przykład masz jakiś program, masz jakiegoś koda, coś cię przeraża i występuje lęk. To ty musisz sobie zidentyfikować przekonanie, które powoduje ten lęk. That's it.
Bo kupa rzeczy się w ogóle nie wydarza, tak jakby, bo wydarzają się rzeczy, na którym najwięcej kładziesz swojej uwagi, tak? Czyli to też nie jest tak, że ty myślisz, że ty pomyślisz jedną myśl i już się dzieje katastrofa lotnicza, nie? Czyli na czym najwięcej kładziesz fokusa, na czym najwięcej kładziesz swojej uwagi i podążasz w tym kierunku, to po prostu to się wydarza, tak? Czyli naprawdę to, co mówisz, jest prawdą. That's it. Wystarczy naprawdę mówić cały czas, po prostu żyć tym, być tym, że chcę, to jest, jest tak, jest tak, jest tak, jest tak, jest tak, that's it, nie? I takie proste, a jednak miliardy ludzi tego nie skuma, nie? Także kochani moje, kochani moi, jak wam minął dzionek? Czy wam w ogóle coś dają te live'y? Czy coś zaczynacie klikać? Może być tak, no. Tak. Ja na przykład widzę, że jeszcze wam powiem taką ważną rzecz i to jest naprawdę, ja wiem, że to jest ciężko tak pojąć i w ogóle i niektórzy powiedzą, co ty gadasz i w ogóle, ale tak jest. Jak ktoś jest naprawdę w czarnej dupie, nie? I rozpędzony jak Pershing, to jedyne, co musi zrobić, to się zatrzymać, nie? Po prostu się zatrzymać. Położyć się, zakleić usta taśmą i czekać, aż wszystko się rozjebie, nie? Po prostu. Naprawdę. Bo człowiek rozpędzony, a już wiecie, że jest tylko moment po momencie, jest jak taśma, która non-stop, po prostu non-stop przewija moment po momencie, więc jeżeli ktoś jest rozpędzony i po prostu robi jak z automatu, no to potem nie nadąży już nawet myśleć, o czym on myślał i co on robił, bo już ten rozpęd jest po prostu tak rozpędzony i do takich ludzi można mówić, oni są gdzieś tam. Nie słyszą nic. Zero. Nul. Zero. Nie? Witam w ogóle wszystkich serdecznie.
Witam. Witam Was wszystkich serdecznie. Także pamiętajcie, nie pytajcie mnie się o co zrobić, co coś tam, co coś tam, bo ja zawsze wam powtarzam, że odpowiedzi i pytania każdy ma w sobie, nie? Także każda istota ma swoje odpowiedzi i swoje pytania i pytanie się innych o zdanie, co mają zrobić, to jest po prostu dalej oddawanie swojej mocy w ręce czyjeś. Tak? Czyli ja wam tutaj tylko naświetlam, oświetlam i wy z tego coś bierzecie albo nie bierzecie, rozumiecie? Wybieracie tylko to, co wam na przykład na daną chwilę może posłużyć, a nie wszystko musi. Bo pamiętajcie, że nie stoicie w miejscu. Każdy jest gdzieś tam na innym poziomie, także co dla jednego, to nie dla drugiego, tak? I niby ja tak prosto tu mówię, po prostu no normalnie tak prosto, ale to dopiero z czasem, że jedno słyszysz, a później dopiero to ucieleśnisz i zrozumiesz, że a, okej, dobra, to ja mam sobie tylko, wiecie, zmieniać te swoje przekonania, czy zmieniać swoje kody. Ważne, żeby robić to, na co masz ochotę. Naprawdę. Bo ludzie, którzy pracują, robią swoją jakąś robotę, a po prostu jej nie cierpią, to się po prostu wykańczają i ich energia jest zerowa. Tam nie ma nic już. Oni są wykończeni, nieszczęśliwi, bo nie będziesz szczęśliwy, jak będziesz robić to, czego nie chcesz, co ci nie sprawia przyjemności, tak? Czyli pragnienie, marzenie i na tym się sfosukować, <laughs> jak to tam się mówi, nie wiem. Także myślę, że na tym trzeba się skoncentrować i nie bać się, bo nic takiego stać się nie może. Lepiej przejść przez coś i mieć piękne życie, niż później żałować, że nic się nie zrobiło, a ci, co się nie przebudzą, jak będą zmieniać swoją formę i przechodzić do innych wymiarów tak zwanej śmierci tutaj, no to będą kurwa w szoku, nie? Będą żałować. Będą żałować, że się nie przepchali przez tą iluzję, bo tracicie bardzo wiele. Naprawdę bardzo wiele.
Ja myślę, żeby każdy z was wiedział, co jest po drugiej stronie i jak wygląda życie po drugiej stronie, jaką masz moc i w ogóle to nie czekalibyście minuty, żeby na tą drugą stronę przejść. Także that's it. Ja cały czas mówię przez siebie, nie czytam. Wszyscy wiedzą, cały czas powtarzam, że nie czytam książek, nie czytałam książek i nie będę czytać książek, bo cały czas powtarzam, że wszystko, co wiecie, albo co myślicie, że jest wami, albo wszystkie te kody, przekonania, to są czyjeś myśli, czyjeś słowa. E, nigdy to nie było wasze. Także też nie identyfikujcie się ze wszystkim, bo dopiero w świadomości ja jestem zaczynasz tak jakby wybierać własne myśli, własne słowa, tworzyć własną rzeczywistość. Nie lecisz już na żadnym oprogramowaniu matrixowym, bo wszystko, całe oprogramowanie to jest po prostu czyjeś słowo, czyjaś myśl and that's it. Mm. Tak, kochani. Jakieś pytanka? Pytanka macie? I co jeszcze chciałam powiedzieć, że wiecie, jest działanie i jest przyjmowanie. Działanie i przyjmowanie. Czyli jeżeli ciało, nie? Ciało jest ciało, czyli cały ten układ nerwowy, całe ciało, jak ono jest zestresowane, jak ono jest spięte, jak ono jest ciężkie, jak ono jest obładowane stresem i nie wiadomo czym, to one nie przyjmuje. Rozumiecie? Przez nie wtedy ta energia po prostu nie przyjmuje i wtedy wy w ogóle nie widzicie, że coś jest wokół, a tu cały czas po prostu płynie, tu nie ma pauzy, tu non stop coś płynie. Przepływa przez was non stop.
Dawaj, splątanie kwantowe. Wiem, co to jest i to nie jest kurwa miłe. <laughs> Tak, to jest, powiem ci, że to jest ciężki temat, bo <clears throat> splątanie kwantowe jest okrutne, <laughs> naprawdę. Zwłaszcza jak są dwie osoby, które się splączą kwantowo i później każdy idzie w inną stronę, a te splątanie może trwać wieki, może kupę lat. I bez świadomości, że się jest w ogóle splątanym, to po prostu przez ciebie później przepływa to, co robi ta osoba, która jest z tobą splątana i to, co robi jeszcze z tymi innymi osobami, z którymi na przykład gdzieś tam się błąka. Czyli miałam niejedną sytuację, widziałam, jak ludzie są splątani kwantowo i to było naprawdę cierpienie i trzeba było im pomagać, energetycznie się rozplątywać. Także ten temat jest ciężki. Można rozplątać, można, ale trzeba wiedzieć, że się jest splątanym. Powiem tak, zaraz niektórzy po prostu stąd będą lecieć, jak zawsze, nie zresztą. Także będziecie mogli sobie, idźcie na inny kanał i piszcie tam swoje duperele. Bye. Witam, witam. Oj, oj, oj. Dobra. Nie patrzymy. Także kochani moi, pamiętajcie, to co mówisz jest prawdą i prawem. Więc skup się, wycisz się i pomyśl, zanim coś powiesz. Po prostu zanim zareagujesz, po prostu pomyśl, czy ci to służy, bo tak jak mówiłam wcześniej, że wszystkie słowa, które wychodzą z waszych ust, są echem dla innych, a karmią tylko was, więc tak szczerze to możecie mówić, co chcecie, a tak jakby no to wpada tylko do waszego ciała, do nikogo innego i to jest Moc świadomości, nie? I wiecie, no ludzie się tak sobie tutaj prują i tam, wiecie, różne rzeczy piszą. Ja im mówię, a oni dalej swoje, a później się jakoś dziwnie czują, nie? Także można, można, można. Bo mi się nie podoba. To idź gdzieś indziej, Łukasz, czy tam kto tam. Nie kumasz, to idź gdzieś indziej. No przecież ja ci nie każę tutaj być. O. Widzicie, ja dlatego nie lubię patrzeć na te czaty, bo tam jest miszmasz i nie wiadomo o co chodzi. Ktoś na przykład o czymś myśli i wywali jakieś 3 słowa i domyśl się, o co ci chodzi, nie? Ludzie często tak mają, coś tam mówią i patrzą się i ty odpowiedz. Trzeba wiedzieć, o co ci chodzi. A zresztą powiem tak szczerze, co mnie to obchodzi, o co ci chodzi. Macie jakieś tam swoje i miejcie. Tak jakby wolna wola. Przecież ja was tutaj nie oceniam, mi to wisi. Wisi, powiewa. Także słońca moje tak. Pamiętajcie, że każde wasze słowo wypełnia wasz tutaj awatar, nie? Czyli twoje słowa wpadają z powrotem do ciebie i one nie mają nic wspólnego z innymi ludźmi. To jest raz. Po drugie, oczywiście ludzie słyszą, ale to jest echo i to na nich ogólnie nie ma żadnego wpływu, jeżeli o tym wiedzą. Bo jeżeli nie wiedzą, to się utożsamiają i myślą, że to ktoś o nich mówi, albo wiecie, takie różne rzeczy. Ale tak ogólnie to nie. Wszystko, co powiesz, trafia do ciebie, jest dla ciebie witaminą albo jest trucizną dla ciebie. Także <laughs> umówcie się, znaczy wiecie, no ja wam cały czas powtarzam, co wy z tym zrobicie, wolna wola, nie? Ale z miłości do ludzi, z miłości do świata, no to wiecie, powtarzam, może w końcu będziecie mieli dosyć niektórzy i stwierdzicie, że może warto spróbować, tak? A jak nie, no to jeszcze sobie pokićkacie się w swoim tam sosie. Także warto zwrócić uwagę, wybierać Słowa w czasie teraźniejszym. Ja mam, ja jestem, parę słów, nie trzeba naprawdę gadać jak obłąkana czy obłąkany, bo energia cały czas ci wycieka z takimi, wiecie, rozmowami o dupie Marynie, albo opowiadanie jakiejś historii, albo o tym, co kiedyś było, albo się wydarzyło. Jest tylko ten moment i w każdym momencie, moment po momencie wybierasz swoją częstotliwość i jesteś kompletnie nową częstotliwością, czyli to, co było, jest martwe i dopiero jak ty na tym gdzieś tam zawiesisz tą uwagę, to to się ożywia i później znowu wpada ci do tego samego momentu i czasami ludzie mówią, co ja mam zrobić, ciągle to samo, no bo ciągle powtarzasz te same myśli i ciągle pamiętasz o tym, co było i tak w kółko, i tak w kółko i dlatego tak się dzieje. Nothing more, nothing less. Także pamiętajcie, że w każdym momencie, w każdym, po prostu, żeby nie wiem, co się w waszych życiach wydarzyło, w każdym momencie możesz podjąć decyzję, nie wiarę, nadzieję, że coś, że sroś, tylko podjąć decyzję w każdym tu i teraz, w każdym moment po momencie możesz zmienić wszystko. Wszystko, wszystko. Rozumiecie? Nawet jak ci już pół życia uleciało i coś tamtego, możesz zmienić wszystko. Macie taką moc, więc po prostu z niej korzystajcie. Tylko świadomie, bo po prostu niektórzy narobili w swoich życiach, to jest po prostu, powiem wam tak, nie być świadomym jest niebezpiecznie dla siebie. Naprawdę, to jest niebezpieczne, bo można takiego gówna nakreować, że po prostu ręce opadają. Więc świadoma manifestacja, świadome życie jest bardzo fajne, bo jest po pierwsze świadome, po drugie masz moc, olbrzymią moc, kreujesz cały czas swoje życie na swoich zasadach i jeszcze się nie męczysz, tak? No bo nie musisz za dużo mówić i robić i <laughs> wszystko po prostu płynie. Więc same plusy. That's it. No to ci już powiedziałam, co daję. Wiecie, te tematy, które ja poruszam, ja nie należę do żadnej religii, ale w każdej religii jest dużo kodów. Tu wszędzie są kody. Powiem wam, wszędzie są kody. Wszędzie są kody. Im wyżej, tym po prostu 3D, czyli tutaj ta ziemia, ziemia.
Ja wam powiem, że tutaj nigdy nic <laughs> ukryte nawet nie było. Wiecie, że to nigdy nie było ukryte? Te informacje nie były ukryte przed nami. One wszystkie po prostu na żywca wszędzie są pokazywane, wszędzie o tym mówione, tylko po prostu jeżeli ludzie śpią, to nie są w stanie tych kodów rozczytać. Ale ogólnie te informacje nie są gdzieś tam poukrywane. One dawno, już dawno, od dawna, od początków naszych tutaj istnień te kody były jasno i wyraźnie wszędzie porozsiewane, ale po prostu no, w śpiączce się tych kodów nie odczyta. Po prostu. Świadomość to jest potęga, to jest nie umysł, nie rozum, to jest coś więcej. Tak? Czyli tak to jest. Powiem wam, że wam to się nudzi, nie? Przecież możecie gdzieś iść, jak was nie interesują takie rzeczy. Przecież kanałów jest co niemiara. Nie? Kanałów co niemiara. Można iść tam sobie konwersować. Rozbawisz się do łez jeszcze. Don't worry. Jeszcze nie jedna łza przeleci przez twoje te oko. Dobrze, dobrze. Welcome. Piszcie, no piszcie. Niech wam na zdrowie to wyjdzie. <laughs> To ja wam będę żałować, nie? Co ja wam będę żałować? Piszcie, wolna wola. <laughs> Co ja wam będę żałować? A co cię to, Krzysiu, obchodzi, powiedz? Co cię to interesuje? Moje życie prywatne.
Mówię, zajebiście. Słuchajcie, zajebiście mówię. Żebyście słuchali, to jeszcze by było super. <laughs> To by było super. Także, kochani, czekajcie, zaraz pomyślę jeszcze o czymś. Ale dzisiaj naprawdę fajny temat, słuchajcie. Naprawdę. Jeżeli skumacie, że to, co mówicie, jest prawem i prawdą <laughs> i będziecie mówić to, co chcecie mieć w swoich życiach, to już wam więcej nic nie potrzeba. Nic. Nic wam więcej potrzeba. Możecie mieć wsio. A czy wam się zechce, to już tak jakby not my business. Także to tyle. Będę się z wami żegnać. Życzę wam cudownego wieczoru. Życzę wam cudownego wieczoru, spokojnych snów, żebyście wyciszali swoje główki, tak? Główki, umysły, wasze ciałka, które są <laughs> jakie, czekajcie. No już zmęczona jestem. Już mi się plączą słowa. Wasze układy nerwowe rozdygotane. Musicie zadbać o siebie, bo jeżeli wasze ciało i wasz układ jest rozregulowany i w ogóle jesteście przeładowani, no to taki sygnał z was wychodzi, że żaden sygnał i po prostu nic z tego. Szaro, buro będzie i nic pięknego za bardzo was nie będzie czekać. Także dbajcie o siebie, dbajcie o ludzi wokół i mówcie piękne słowa. Tak? A jak będziecie chcieli coś tam napsocić, to ugryź się lepiej w język. I do jutra. Albo nie do jutra. Może do pojutra. Także całuski, kochane słoneczka moje. Do zobaczenia. <laughs>